Cześć, siemanko, z tej strony KUPRO.
Siema, witam w mojej kuchni.
Po prostu.
Dzisiaj gramy w Trackmanie. Jest ze mną KUPRO, a ja jestem Krzysiek.
Siemanko.
Prosta sprawa.
A ja.
Opowiedz jakąś anegdotkę, KUPRO.
Tak.
Mocne.
Można.
Nie spodziewałem się tego po tobie.
<laughs> Myślałem, że będzie coś gorszego.
Ja no, właśnie. Gorzej być nie mogło. A, bo tutaj na tym żółtym jest buścik.
O jest. Pojebana jest ta mapa.
Bo to głupie.
Proste.
Oho, jak nie przejedziesz pół mapy na buście, to sobie nie dojedziesz.
I później trzeba trafić w te dziurska.
Tak.
I oczywiście nie trafiłem w ani jedno.
Tak, ja też. Zgadza się. Wiesz, co jest jeszcze gorsze? Że jak jedziesz po tym żółtym, to na początku cię podbija.
No. Czy zależy jak se wiedziesz.
Zawsze.
Jest. 2 sekundy szybciej.
Wow, jeden checkpoint.
Co jeden checkpoint. Dopiero...
Załapałem. <laughs>
Jesteś zajebisty.
Dzięki.
Jep, jep, jep.
Wow, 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 wow. Gdzie tu jest meta?
No w tych dziurskach.
<laughs> Który masz czas?
I... 22.
19.
O.
Miałem niedawno. Mam 20. Także chciałbym podziękować wszystkim moim fanom za oglądanie Trackmanii ze mną. Bardzo się... Moich fanów, muszę to podkreślić, fanów.
Haha, nikt nie ogląda tych filmów.
No, żebyś się nie zdziwił. Poznaję się.
O! Który masz czas?
23.
<laughs> 12.
Mocno. Mam malej. Nie, że używam mamale, tylko mi leci na Spotify'u. <laughs> Takie śmieszne coś.
O, mamle, mama, mama, o, mamle.
<gasps> Wiesz, co można zarobić szybciej jeszcze?
Dzieci?
Tak.
Kurwa, wygrałem coś? Tak. <laughs>
Ale nie, że nie jedziesz tam na samą górę, tylko tak jakby nie jedziesz na tym betonie, no nie?
O! No.
Mhm.
Proste.
Tylko jedziesz tak jakby pod tym betonem, że nie rozpędzasz się aż tak bardzo, żeby pojechać górą, wiesz, o co chodzi?
Kurwa, powodzenia. A ktoś tak zrobił, jak mówisz?
Ja na razie nie wiem, ale ja na razie do samej góry nie mogę dolecieć, nie wiem czemu. Dlatego może będę pierwszy. Nie, walnąłem w beton. I wydaje mi się, że to może być dobra opcja na złapanie szympansa. Wiem, że też tak myślisz.
Tak. Otóż nie.
Wiem. Jak to nie?
Proste.
Oczywiście, że tak. Głupia ta gra.
Ale nie, to co robimy jest odpowiednie.
Czyli?
No tak jak robimy obecnie.
Ja w ogóle nie robię, bo nie mogę sobie wskoczyć.
Te... W ogóle typ... Czekaj, dobrze patrzę?
Nie no, że ja do mety nie wpadłem.
Źle coś patrzę. Ogólnie pasuje jak najbliżej wpaść do tej dziurska.
Tak, jak najszybciej, no.
I tak, żeby ci nie podbiło.
Tak. Ale to farta już trzeba mieć. Jakiej muzyki słuchasz, panie Kuperku?
Nie słucham muzyki.
Jak to?
Tak to.
Wygrałeś 1-0.
Jej.
Znaczy, nie, to była rozgrzewkowa.
Pierdol się.
Dzisiaj ja prowadzę ten odcinek, więc są moje zasady.
O kurwa!
Rozgrzewkowa.
Ale przepraszam, że ja mam 445 9 punktów.
Wiem, widzę. Trochę boli. Może to nie ja tyle wstałem.
<laughs>
<laughs> To była rozgrzewkowa, to się nie ciesz.
Twój ryj to rozgrzewka. <laughs> Sorry.
Wiesz, żeby mój ryj rozbić, musiałbyś się dużo postarać. To nie miało trochę sensu. Ale tak, nie dałbyś mi rady.
Kurde.
Oczywiście, że tak.
Które dziursko? W ostatni trzeba trafić. O kurde.
Lewe. Ile tu checkpointów jest?
Jadę za tobą, Obserwuję cię.
Jak? Krupo? Krupnik?
No właśnie, moja ulubiona zupa w ogóle.
O kurwa. Jakoś za krupnikiem nie przepada. Wolę koperkową.
Ja nie mówię o tym krupniku.
Tylko jakim?
Jezus.
Lubisz mnie spożywać?
Jezu, krupnik. Taka wódka.
A, ja myślę, że kurwa zupa.
I że moja ulubiona zupa.
Dobra. Taki kontekst zupy.
Yeah.
No.
Może krupnik.
Hopa, ja nie alkoholik, ja nie piję trutki. <laughs>
No, ty pijesz tylko energole 30 razy w ciągu dnia. Dużej różnicy nie ma, wiesz, mordo?
Proste. Ale energetyk ci coś da.
Co?
Energię. A wiesz, co ci da krupnik?
No.
Kaca. <laughs>
Da mi tyle samo energii, co ten twój energol.
Już to widzę. Ale oni idealnie trafiłem do tego dziurska, to jest piękne.
No. Które miejsce?
Co?
Które masz miejsce?
A, zaraz ci powiem.
Może ci się uda przejechać lepiej, wiesz?
25.
Kurde, 26.
<laughs>
Gramy z Yennefer. Musimy jej
O!
pomóc.
Poprawiłem 2 sekundy. 3 sekundy poprawiłem. 19.
Yo.
Oj, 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 mi złapało koła. Ble. Tak było. Majonez.
Obrzydliwy jesteś, wiesz?
Wiem.
To dobrze.
I co z tym zrobisz?
No ja nic. Ale ulica cię rozliczy.
Nie mieszkam na ulicy.
Ale ona cię rozliczy.
Mieszkam pod domem. Pod domem. Pod mostem.
Proste.
Jak masło.
Jezu, walnąłem w drugą dziurkę.
Good stuff.
Nine. Jezu, tu trzeba tak się dobrze wkleić, a mi się nie chce tak dobrze wklejać, nie umiem jeszcze.
Ale on strasznie długo odpala tego malucha po uderzeniu.
No kurwa, uderzysz, co nie? I ten się musi zastanowić 2 sekundy, żeby ruszyć.
A, pan Paweł szybciej odpalił swojego bolida. Kurde.
Co ty robisz?
Obróć, obróć! 3 sekundy. Dawaj! Ciągniesz malina! Tak! 4 sekundy poprawiłem 28 czas, fuck.
Tak!
Który masz czas?
<laughs> Dobrze! Który masz ty? 21.
Ojej.
A ty który? Bo nie słyszałem.
29.
Aha.
Muszę mówić głośniej, bo widziałem, że na poprzednich odcinkach mnie nie było słychać, a więc będę się zachowywał jak Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szarnowicz. Dzień dobry, moi drodzy państwo.
Siemanko.
<laughs> Prawdopodobnie pomyliłem nazwiska albo imiona, chociaż nie, tyle się nagrałem w FIFA, że powinienem takie coś pamiętać. Ale gramy dzisiaj w Trackmanie, jest fajnie, znowu ten typ wygrał, to cheater.
Jebać.
Na pewno.
Pygienami. Tak! Otóż nie.
Pićko. Ale wiesz, że połowa zarobków z filmów idzie do mnie. No dobra.
Jakby zarobki były.
2/5. 2/5.
Jakbym coś zarabiał z tego, to jest śmieszne. Jakbym miał w ogóle możliwość włączenia opcji zarabiania.
To nie.
Jakbym miał widzów.
<laughs> Ja będę oglądał.
<laughs> O kurde.
<laughs> Zapętlę filmik.
No na Dircie nigdy jeszcze nie jeździłem.
Miłosierni. Ale mój bolid z Shimanochami jest brudny.
Jak twój Fiat.
Niebo twój.
O! O, drugi czas.
Który czas? 10, fuck.
Czwarty czas.
Dobry. Ale tu się fajnie jedzie driftem. Ja chcę więcej mapek na dircie. O chłopie. Ale jestem dobry w tą grę.
Och! Prosto.
O, wypadłem poza bandę. Kiedy pierwszy raz grałeś w Trackmanie?
Dawno.
No ja też.
Nie miałem wtedy własnego komputera.
No ja miałem laptopa.
Lapatoka?
No nadal mam laptopa, tylko że starego miałem, no nie? W sensie starego laptopa.
No. <laughs> Miałem starego na plecach. <laughs>
Ta, i <laughs> miał wtyczkę XP włożoną.
Proste wyświetlał. Kurwa.
<laughs> Tylko okienko było widać w oczach.
Chciałbym. <laughs> Proste.
Nie pytajcie, gdzie miał myszkę. <laughs> To jest taka podłużna myszka z dwoma przyciskami.
Nie, ech.
<laughs> Tak było!
Nie było, on kłamie. Jezu, od teraz nie lubię Ubisofta. W sensie, jak go zawsze szanowałem przez Asasyny i tam Far Cry'e.
Czemu go nie lubisz?
Bo mi zablokował drogę. Teraz. Walnąłem w ich logo.
Ha, dobra. W takim sensie zablokowali ci drogę.
Ta, i nie chcieli mnie sponsorować, jak ja nagrywałem kiedyś.
Nie dziwię im się.
A ja w sumie trochę tak. Które miejsce?
<laughs> Chujowe. Ja jeszcze nie poprawiłem tamtego poprzedniego czasu.
Czyli? Czyli które masz?
Czekaj, bo poprawiam. Kurwa, <laughs> byli bort Ubisoftu. <laughs> A poprawiałem sekundę. Mam 23.
27. Wygrałeś w poprzedniej gierce, nie?
Tak, jest 2-0.
Kurde. No, moim zdaniem oszukujesz i ja sobie sprawdzę dokładnie te filmy i ogólnie masz reporta, mordo.
O, 24 czas.
A ulica cię rozliczy.
Już ci mówiłem, że nie mieszkam na ulicy.
Ale ona cię dojedzie.
<laughs> Moja ulica się nie nazywa.
Który masz czas?
24.
25!
<laughs> O! Sekundę poprawiam.
Nie poprawisz. Nie masz psy.
2 sekundy poprawiam.
Nie no. Nie bądź taki. Co ci to da?
O, już sekundę niestety straciłem. 18 czas.
No okej, zaraz cię chłopie tak dojadę. Daj mi tylko 2 minuty. Kurde. Że daj mi 2 minuty, a zostało 25 sekund, wiesz o co chodzi, haha.
Proste.
O, jeszcze przy bandzie. Fajnie, fajnie.
Ja przybałem pod koniec dwie bandy i jeb w Ubisofta.
Fajnie się Chyba cię widziałem. O, F5. Ja chcę to cię tu rozwalić. Jeśli jest ta sama mapa, to się liczy jako jedno i nie kończymy filmu.
No to 3-0.
Kurde, no dobra. Wygrałem, dziękuję, do widzenia, papa.
Pa.